Hej, siemanko, z tej strony oczywiście TheMisterAce. Chciałem tylko powiedzieć, że jakość tego materiału może znacząco odbiegać od reszty moich materiałów prezentowanych na kanale, jednak jest to po prostu nagranie zrobione z shotów z mojego streama, a jeśli oczywiście śmieszki i same akcje wam się spodobają, zapraszam bardzo serdecznie na mój kanał twitch kropka tv slash TheMisterAce. Serdecznie zapraszam.
Laga mam, laga mam, help.
O, spokojnie. Oho.
Zginęłam.
Nie, fuck. Kto to ma na sobie?
Ej, Eliska, dwie sekundy. Spieprzamy.
Ja się odsunę lepiej stąd.
Jakieś kamikadze tutaj się szerzy.
O nie! O kur... Ma mojego blue buffa. Co? Zabiła mnie? What? Kuf nią klikłem, bo miałem cooldown. Lol. Zawsze ktoś tutaj siedzi z moderacji, także luz. Wezmę żabę i idę na mida. Tylko nie umrzyj, gościu. Bo tak trochę z tym życiem tam poszedł. Trochę wygląda na samobójcę. O, i Z ma całe życie. Nie, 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 nie masz erki, gościu, czemu? O kurde, Bóg. O Jezu, pentakill. Obróć się!
A dzięki, że stałam w twoim ulcie i teraz nie mogę kupić sobie item, bo mnie przeniosło. Zajebiście.
Dobre.
X D. Co on mówi? Lubię ludzi dobrze przyprawionych? Trolle jedzą ludzi, coś jest kurde grane. Robicie Drake'a? No nie.
On dostanie slowka za chwilę.
Udało ci się zabić
What? What? Jak tower? Report this tower. Za dużo dipsa zadał. Ja klikłem w nią.
Takie upcy dupcy trochę.
A gdzie ty to wysłałeś? A, tutaj.
Upcy dupcy, upcy dupcy, upcy dupcy. Nie.
Dobra, Ownet D J.
W końcu jest piątek, weekendu początek. Czas na zabawy, domówka załatwi sprawy. Chipsy i ogórki, zagrychy do budy. Procenty sprawią, że na pewno nie będzie nudy. Kolesie wbijają, witam się ze wszystkimi. Baduty, laseczki, szalona ruda razem z nimi. Daję muzę na full, na pewno będzie cool. Ale woda jeszcze ciepła, więc piję piwo. Ja piję piwo, ja piję, piję, piję,
Nie mów, że nie jest zajebista.
Francuskie wino, tylko polskie piwo. Ja piję, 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 piję piwo. Minęło pół godziny, rozkręcają się dziewczyny. Wszyscy chcą pić więcej, robi się coraz goręcej. Czas zwiększyć woltaż, bo piwo się skończyło. Sprawdzam lodówkę, wódka już zmrożyło. Z łokcia walę wtenką, polewam panienką. Ziomy łapią za ogórek, wnoszą kielichy do góry. Za szybkie kobiety i piękne samochody. Za seks bez obowiązku.
Dobre, takie skoczne. Takie polskie. <laughs> Czekaj, no to to, co to mi wysłałeś?
Piosenka EUNE. Kropka.
Idziemy do zoo, zoo, zoo. Zoo, idziemy do zoo. Zoo, zoo, Idziemy do zoo, zoo, zoo.
Co to jest?
Idziemy do zoo, zoo, zoo. Idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop.
Nie.
W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop.
Przypał.
Za ogony się łapią i na linach się bujają.
Chodzi o tę nutę, czy jak?
Skąd ty to masz? Zaraz cię za pedofila podadzą.
Było gdzieś u tego. Było rapowa. No.
Dobra, koniec tego. Zaczniemy sobie lightowo od...
Timo mają, więc spoko w sumie. Jeśli dasz mi więcej niż jeden, to postawię. Polska ciężko. No to jak betujesz? Jak betujesz?
Witaj w
Bomba streamek. Dzięki. <laughs> Tutaj się skitram. Spoko, Didu. Idź zarabiać, ejsy.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
<laughs> Bomba streamek mi napisał. Eko. Lecimy z lamusami. Ojeju. Ojeju. Wziąłem teraz pilar.
Pojawiły się stwory.
Fuck, po co ja wróciłem? Kill my... Co ja narobiłem? Sona, pomóż. Ja to będę chyba musiał smajtować X D. Kurczę, wziąłem ten pilar, żeby jej pomóc. Kur... Pisałem dzięki, ale na literę D mam smajta. Ten mecz się zaczyna pięknie. <laughs> Zesmajtowałem. Dlaczego ja to zrobiłem? Holy fuck. Dobra, betowanie zniknęło, wszystko jest pod kontrolą.
No, no dzięki, że się spleszowałeś.
Masz dubla.
No, po co tam iść?
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
On już wie.
Myślałem, że podejdzie do woli misia, nie?
On już wiedział, że stanął.
Nie opłacało się miśka zabijać.
No mistrz, no mistrz. <laughs> Nie wyszło.
Nie, zostaw, nie rozwalaj. Zostaw, nie rozwalaj.
Zepchnął tego. Ciągnąłem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Piu, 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 piu. Nie mam many.
Bo ja nie jestem takim zwykłym zegarkiem, ja jestem budzikiem. <laughs>
Serio?
Najbardziej wkurzający zegarek ever.
Halo, to ja twój telefon.
Mogłabym w sumie zginąć.
Szelka, to, to, to nic trudnego dla ciebie przecież.
Bardzo śmieszne.
Postaw warda. A nie ma wardów.
No help, halo. Zabijcie ich.
Idą kołpakiem go.
Nie dogonię go pierdolną rękami.
Żart będę. Masz chłopakiem.
Gnoju.
No, żeby to pierwszego killa zastylowała.
Timo?
Gdzieś musiał być.
Już było widać, że on tam jest.
O!
Nie.
Lecę, bo chcę, lecę, bo...
Nie, to dawaj. Piu, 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 piu. Oj, oj, oj.
Aha.
O, o, o.
Dawaj pętę.
Halo, policja.
No!
Ej, bierzcie tego, wierzę, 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 wierzę.
Report.
O ty kurde! Ty dziadu. Owny dostro tutaj roluje, widzę. O, zrobiliśmy to. Co? Haha, wygrałem swój pocik. G G easy. <laughs> Jeśli już dotrwaliście do końca tego filmiku, mam nadzieję, że wam się podobał, dlatego zachęcam do zostawienia łapki w górę i podesłania go swoim znajomym. Niech też się pośmieją, a co tam. Z mojej strony to wszystko, także zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć!